Dobra, sprawa jest prosta, krążą plotki, że czasami potrzebujecie coś wydrukować. No i super, w takim razie dobrze kliknęliście, bo dziś pokażę Wam kilka drukarek. Drukarek firmy Epson z serii EcoTank, które całkowicie zmieniają kwestię kosztów drukowania. Oczywiście na korzyść użytkownika. Zaciekawieni? Subek, dzwonek i jedziemy z tematem. Epson EcoTank L trzydzieści dwa pięćdziesiąt to nasza dzisiejsza gwiazda. Mamy tu bardzo wysoką rozdzielczość druku, zarówno w kolorze, jak i w czerni i bieli. Ale to jeszcze nic. Pod względem szybkości ta drukarka jest prawdziwym kotem. trzydzieści trzy strony na minutę w czerni oraz piętnaście w kolorze. Wynik imponujący w przypadku drukarek laserowych, a tu proszę zwrot akcji, bo to drukarka atramentowa. Do tego mamy Wi-Fi, więc bez problemu puścimy druk z kilku urządzeń, do których nie trzeba się podpinać kablem. A, no i jest jeszcze też wbudowany skaner. Jeżeli podobają Wam się jej parametry, ale nie potrzebujecie skanera, to Epson EcoTank L dwanaście pięćdziesiąt będzie dla Was idealny. Drukowanie bezprzewodowe, trzydzieści trzy strony czarno-białego druku na minutę, piętnaście kolorowego i mały rozmiar dzięki brakowi skanera, a co za tym idzie, niższa cena. Jak najbardziej warta zainteresowania. W przypadku urządzeń firmy Apple najwygodniejszym sposobem drukowania jest korzystanie z funkcji Apple AirPrint i obsługuje go na przykład ten model. Dzięki nieco większej obudowie pozwala na automatyczne kopiowanie i automatyczny druk dwustronny, więc, y, będzie nieoceniona w każdym biznesie. Jeżeli często zdarza Wam się skanować dokumenty, ale zależy Wam na bardziej kompaktowym urządzeniu, to te dwa modele będą jak znalazł. Pierwsza drukarka skanuje w rozdzielczości sześćset na tysiąc dwieście pikseli i nie posiada opcji drukowania bezprzewodowego, dzięki czemu jest tańsza. Druga to bardziej zaawansowane urządzenie. Działa bezprzewodowo, a rozdzielczość jej skanowania to tysiąc dwieście na dwa tysiące czterysta pikseli. W sklepach Media Expert i na media expert kropka p l znajdziecie wiele urządzeń z serii EcoTank, które pozwalają zaoszczędzić nawet dziewięćdziesiąt procent kosztów na tuszu. Warto sobie policzyć zarówno w domu, jak i w biznesie, bo chyba nikomu nie zależy na wydawaniu pieniędzy na tusz. No i skanery, które pokazałem, też tam znajdziecie. Linki wrzucam do opisu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!